Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj tak trochę luźny klimat. Chciałabym zrobić ten film na takim totalnym luzie, to znaczy chciałabym to zrobić w formie takiej pogadanki mam ze sobą. Chciałabym to zrobić jakby takie, wiecie, fajny domowy klimat, żebyście Wy się poczuli komfortowo, żebyście Wy się mogli wygadać w komentarzach, jak to wygląda u Was, a ogólnie filmik jest na temat tego, jakie książeczki, kolorowanki, wszystkie książkowe sprawy i jakie puzzle sprawdzały się u mojego Filipa od samego początku do teraz. Także co, mam tutaj zbiór książek, więc od nich może zaczniemy. Jeśli chodzi o Filipa, to przede wszystkim książkami, które na samym początku mega nam się sprawdziły, były książki z tej serii. Są to książki z Rossmanna, ja je kupowałam w Rossmannie i jest ich bardzo, no dość sporo jest ich. On miał krówkę Musię, później miał tą świnkę Felę, miał kozę Kuskę, później jakaś tam była konik, Brysio chyba, czy jakoś tak. No bardzo tego dużo było, więc te się nam bardzo sprawdziło. One są bardzo fajne z tego względu, że mają mało napisów i duże obrazki, takie wielkie, że dzieciom się to naprawdę myślę, że podoba. No Filip bardzo je lubiał słuchać i jak widać po załączonym obrazku są one dość zmęczone życiem. Bardzo lubiliśmy te książki i bardzo długo się nam sprawdzało i bardzo często je czytaliśmy. Do tego momentu je czytaliśmy tak często, że ja znam je praktycznie na pamięć, te książki. Także no, to były bardzo ulubione książki Filipa. Poza tym również sprawdzały nam się te książki, jak był mały. Teraz już rzadziej je czytamy, ale też niekiedy wracamy do tych książek. To są również takie książki, które mają mało napisów, jak widać. One, no wiecie, dla takich mniejszych dzieci bardzo fajnie się sprawdzą. Jest to Chory kotek i ogólnie tutaj jest sporo tych książek z tej serii, a my mieliśmy jeszcze taką serię z kotem w butach. I ona jakby wyglądała w ten sposób też tak bardzo podobny design i wszystko, tylko były po prostu baśnie, tam w sensie te bajeczki, które są znane. A tutaj są jakieś właśnie inne jeszcze pozapisywane, ale poza tym właśnie też te z kotem w butach między innymi nam się sprawdzały, także bardzo fajne książki. Kolejna faza była na te książki, które jak widać też są bardzo zmęczone życiem. Są to książki sensoryczne. Ja je kupowałam przez internet, ale ogólnie widziałam, że w Smyku na przykład są dostępne, także jakbyście chcieli je sobie posprawdzać, czy dziecku się spodobają, to możecie je pozakupywać w takich miejscach. Ogólnie są to takie książki właśnie, które mają jakieś takie teksturowe sprawy tutaj i można je właśnie dziecku dawać, żeby sobie samo oglądało nawet. Mają też one takie bardzo króciutkie, małe napisy, ale są bardzo kolorowe, bardzo wielkie są te wszystkie, wiecie, obrazki. No i mają dość spore takie miejsca, gdzie są takie tekstury różnego rodzaju. Na każdej stronie są inne, więc no, myślę, że dziecko fajnie może sobie porozwijać ten swój dotyk. My mamy osobiście dwie takie książeczki, obydwie są zmęczone życiem dość sporo, bo Filip miał fazę na to, żeby czytać je samemu. No i wtedy właśnie <laughs> tak bardzo się one zmęczyły tym wszystkim, ale las i park bardzo polecamy. Ogólnie widziałam też pojazdy, bo akurat mam je w pracy, <laughs> ale też są fajne. No i ogólnie wszystkie myślę, że będą fajne, także warto coś takiego przemyśleć z zakupem dla dziecka takiego dość malutkiego, bo nawet jak jeszcze, wiecie, dziecku nie czytacie książek czy coś, to można dawać, żeby sobie dotykało te rzeczy, także fajnie, fajnie. Kolejna faza przyszła na Kicie Kocie. I to są książki, które również bardzo się Filipowi spodobały, ale na samym początku kupowałam mu właśnie te. One są w grubej okładce, one są takie właśnie, wiecie, tekturowe i te bardzo lubiał. Bardzo lubiał słuchać, bo tutaj też jest dość mało tych napisów, chociaż już troszeczkę więcej, więc dla troszeczkę starszych dzieci to może być. I nam akurat my mamy dwie te książeczki, ale później zaczęłam kupować mu te takie w giętkiej oprawie i one są też, wydaje mi się, że też dla starszych dzieci, bo już są, wiecie, mniejsze te napisy, ale dłuższe na każdej stronie, więc wydaje mi się, że te już są dla starszych dzieci. O, jak widzicie, tutaj jest tego dość sporo. No i te to tak już nie za bardzo Filip chce słuchać. Zazwyczaj słucha do połowy i potem się już dekoncentruje, także te książki myślę, że są troszeczkę dla starszych dzieci. Może jeszcze Filip do nich dorośnie, ale na razie no, te nam się nie sprawdzają, ale te jak najbardziej polecam dla dzieciaczków mniej więcej w Filipa wieku i trochę młodszych. Ale później, jak już ta kicia kocia weszła, to stwierdziłam, że spróbuję jeszcze z Puciem. To też są takie dość znane bajki. I Pucio też bardzo nam wszedł, bardzo Filipowi się podobał Pucio. W pewnym momencie to cały czas codziennie przed spaniem czytaliśmy tą Pucio mówi dobranoc książkę. I one są bardzo fajne, te książki, one są takie malutkie, więc można je fajnie w podróży brać, bo są takie, wiecie, no malutkie książeczki. Też mają mało napisów na stronach, a są dość spore obrazki i wiecie, coś się cały czas dzieje na tych obrazkach, więc myślę, że to jest dość ciekawe. No Filipowi się osobiście bardzo podobają te bajeczki. Ja myślę, że Bo to chyba mi się wydaje, że jest konkurencja między tymi a tymi. Obydwie nam się sprawdzały, ale Pucio jednak wszedł mocniej, mimo że jest dużo droższy, bo Kicia Kocia kosztuje w okolicach 15 zł, a Pucio dwa razy więcej, w okolicach 30. To myślę, że zakupimy jeszcze kilka tych Puciów, szczególnie na przykład jak teraz będą jakieś święta, to polecam, żeby się zaopatrzyć w te książki albo w te takie wielkie, bo widziałam też takie duże i chciałabym je kupić Filipowi też, te wielkie książki. Także Pucio, no też fajna opcja. I to są w sumie wszystko z książeczek, które tam tak najbardziej nam weszły, które najbardziej Filip lubiał czytać, w sensie słuchać, jak czytane były i wiecie, oglądać sobie i tak dalej. Jeszcze przejdziemy sobie do kolorowanek, które najbardziej nam się sprawdzały. Jeśli chodzi o kolorowanki, to przede wszystkim, słuchajcie, przede wszystkim kolorowanki, które mają jakieś naklejki. Filip uwielbia do tej pory sobie brać te naklejki, szukać na wszystkich stronach tego zwierzątka, którego dotyczy ta naklejka i przyklejać sobie. Bardzo lubi to. Naprawdę mu się to mega podoba i dlatego takie kolorowanki z naklejkami to jest najlepsza opcja dla niego. I tutaj mamy coś takiego. Tutaj również takie coś nam się sprawdzało. Jak widzicie, no oczywiście nie wszystkie te rzeczy Filip kolorował, ale niektóre rzeczy kolorował ktoś z rodziny, wiadomo, razem z nim. Ale naprawdę te naklejki to jest jego ulubiona rzecz. Poza tym spodobały mu się również takie zeszyty do tworzenia, nie wiem jak to nazwać. To są po prostu takie, wiecie, dopasowane do wieku książeczki rozwojowe dla dzieci, takie jakby domowniczki, nie wiem, ze szkoły czy coś. Są tutaj różnego rodzaju ćwiczenia. Są tutaj takie bardziej właśnie, wiecie, w każdy sposób idące do kolorowania, do wyklejania, do wydzierania, do później na przykład wycinania, jak dziecko jest starsze, do malowania farbami i tak dalej, więc różne sfery rozwoju to rozwija. I myślę, że warto o czymś takim pomyśleć. Są różnego rodzaju. Akurat ja mam jakieś takie przedszkole misia okruszka i te nam się spodobało, ale są też inne, więc polecam coś takiego poszukać. I możecie też na przykład na jakieś deszczowe dni czy coś takiego mieć fajną opcję na zabawę z dziećmi. I słuchajcie, ulubiona kolorowanka, książeczka Filipa, która po prostu bardzo dużo z nami przeszła i bardzo dużo Filip ją oglądał, bardzo długo ją Filip oglądał. Jest to ta książeczka Spostrzegawczy maluszek na wsi, bo Filip ogólnie miał fazę bardzo dużą na traktory, ale poza tym i tak ta książeczka bardzo mu się spodobała. Są tutaj bardzo ładne obrazki.
Nie wiem, czy to można nazwać bardziej kolorowanką, czy książeczką. Tutaj właśnie były naklejane części tej kolorowanki, ale no ogólnie tutaj nie ma <laughs> tutaj nie ma nic do kolorowania. Bardziej to właśnie naklejanie tutaj było. No i bardzo dużo różnych obrazków. Można się bardzo dużo słów nauczyć z dzieckiem dzięki temu, co tutaj jest. Można bardzo dużo pokazywać, żeby dziecko samo pokazywało, żeby wiecie, pokazywało Wam paluszkiem, gdzie co jest, co jakie odgłosy wydaje. Bardzo dużo zwierzątek jest. No bardzo dużo fajnych rzeczy w tej książeczce było i jest. I Filipowi się bardzo ona podoba. A teraz idę po puzzle i pokażę Wam jeszcze puzzle, które Filipowi się bardzo spodobały i podobają do tej pory.
A few moments later.
Okej, przyznaję się, jest troszkę czasu później, ale przyszłam w końcu do Was z puzzlami, więc nie skupiajmy się na tym, tylko na puzzlach, które mam dla Was przygotowane. Ogólnie są to tak naprawdę takie 3-4 rodzaje puzli, które najbardziej się nam sprawdzają, no i z tych ja później kupuję różnego rodzaju puzzle. Dużo puzli jest u babci Kamila oczywiście, <laughs> ale ogólnie większość puzli Filipa skupia się na takich trzech rodzajach. Pierwszy rodzaj to są puzzle, które są takie jak te, czyli takie dwa w jednym, które są z dwóch stron do układania. Przede wszystkim zazwyczaj są to kolorowanki, ale on tego nigdy nie koloruje, po prostu chodzi mu o to, żeby one były dwustronne, bo wtedy sobie układa raz z jednej strony, raz z drugiej strony i to mu się podoba. Więc takich puzli mamy sporo. Ogólnie też mamy dużo takich puzli, których jest na przykład kilka w jednej paczce. I takie też się Filipowi podobają. I <laughs> właśnie pozostałe puzzle są z tego rodzaju takich kilku w jednym opakowaniu. Po pierwsze są to czuczu. I tak jak na samym początku myślałam, że nie jest to jakoś taka mega fajna zabawka i mega fajna, wiecie, rzecz do kupowania, tak powiem Wam teraz, że Filipowi naprawdę się spodobały i często je wyciąga, także to są puzzle, które nam naprawdę się sprawdzają. Jest tutaj ogólnie 6 różnych rodzajów puzli. Puzzle, one są takie, że są tak naprawdę tylko z 4 puzli składający się każdy taki obrazek, ale do tego w dwóch z tych puzli jest dziurka i wsadza się dodatkowo jeszcze pojazd. Także powiem Wam, że bardzo fajne do układania dla takiego dziecka. I takie puzzle są spoko, spoko są, bardzo nam się sprawdzają te czuczu. Ogólnie jak będziecie kupować puzzle, to zwracajcie uwagę na to, żeby puzzle były grube. Nie wiem, czy to będę w stanie Wam to pokazać, ale te puzzle są grube, bo jak mamy puzzle, które są takie, wiecie, chudziutkie, Które, chociaż te też nie są, ale no mamy też takie puzzle, które są takie, wiecie, bardziej nie jak taka gruba tektura, tylko jak taki cieniutki kartonik, to wtedy one się pod wpływem wilgoci, czegokolwiek tak naprawdę zawijają i jak Filip je układa, to one w pewnym momencie, jak układa na przykład jednego puzzla, to drugi się podnosi i one się rozwalają, także jego to denerwuje i on wtedy nie chce ich do końca układać. Albo ja muszę mu pomagać je naprawiać, także takie puzzle polecam Wam sprawdzanie grubości puzli, żeby były dość grube, więc to są kolejne. Ale nasi ulubieńcy są to puzzle tego typu. I tych puzli mamy naprawdę dużo, bo mamy samochody, mamy zwierzątka, mamy właśnie myszkę Miki, mamy samochody takie uprzywilejowane, później mamy jeszcze coś, ale nie pamiętam już co. I takich puzli mamy sporo. Ogólnie są to puzzle, które wyglądają w ten sposób. One mają jakby na jednej stronie, widzicie, jakiś taki kolor albo jakiś kształt i później na drugiej są jakieś tam postaci. Są to puzzle, które nie są takie równomierne, że są na przykład prostokątne czy kwadratowe, tylko one są takie, widzicie, obrysowane, ale kształtne po prostu. I one są też właśnie grube i większość z nich jest taka, że ma zaokrąglone brzegi. Te akurat nie mają, ale myślę, że z czasem też się troszeczkę zaokrąglą. Te są w ogóle najnowsze. I one są fajne, bo pod tym względem, że one są zaokrąglone, to to pomaga mu w łatwiejszym, przyjemniejszym w układaniu ich. Więc powiem Wam, że takie puzzle tego rodzaju, ich jest bardzo dużo w smyku i są bardzo fajne. U nas przynajmniej się najbardziej sprawdzają i Filip bardzo lubi je układać, bardzo dużo z nich już zna na pamięć, więc muszę mu <laughs> kupować nowe, bo tamte już go nudzą i bardzo szybko je układa. Także tak, to są podstawowe książki, kolorowanki i puzzle, które przy akurat Filipie się sprawdzają. Dajcie znać, jakie sprawdzają się u Was i jakie są Wasze ulubione puzzle, kolorowanki i książki, <laughs> książeczki dla dzieci. Może ja się zainspiruję, może ktoś, kto to ogląda, również się zainspiruje tym, co napiszecie w komentarzach. Także serdecznie do tego zapraszam. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, właśnie takiego bardziej mamuśkowego, pogadankowego stylu, w którym Wam polecam nasze hity i to, co nam się sprawdza lub nie sprawdza, to dajcie znać, napiszcie w komentarzach, jakie byście chcieli tego filmu, w tego typu filmy. Wiecie, chodzi mi tutaj o bardziej kierunek, w którym chcielibyście, żebym poszła, jeśli chodzi o takie filmy. I to wszystko w tym filmie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do następnego.
Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get